Hodowców, hodowczyni gołębi pocztowych. Jesteśmy u mnie na hodowli. Jest dzisiaj... Który dzisiaj jest? O kurde, zapomniałem, ale wiem, że dzisiaj jest środa. Jest środa. Tu są gołąbki, te rysie. Samica ma teraz jajko, jeszcze nie sprzątałem u rysi w ogóle tak samo. Buduję odporność. Dostałem w takim kubeczku jeść. No i zobaczymy, co z nich będzie. Tam siedzi samiczka, tu siedzi gołąbek jeden. Młódki, no u młódków w gołębniku nic nie zobaczę, bo wszystko praktycznie lata. Praktycznie wszystko sprawdzam tu, tam dwa chyba tylko na dachu siedzą, albo trzy może. Jakoś tak, reszta już lata. Tu chciałbym zobaczyć, może zobaczę je. Chyba że poszły tak wysoko, że ich nie zobaczę. Na razie ich nie widzę. Na razie ich nie widzę. One już odchodzą pięknie, fajnie, więc jest dobrze. O, tu idą. Na dachu mówię, może siedzieć kilka sztuk. Zaraz zresztą zobaczę, bo nawet nie wiem, co siedzi na dachu. Teraz wy widzicie, co siedzi na dachu, ile sztuk. Tam pewnie są jakieś kamienie czy coś. O, jak się rozlatały, tam teraz latały. Musiałbym przybliżyć. Jest około 30 młodych odłożonych. Tu ta zniosła w końcu jajko. Tu zwaliły bluzkę, muszę im powiesić. Co gołębie dostały? Dostały tak, wczoraj co dostały? Wczoraj dostały marchewkę suszoną. Zlałem to im sokiem z warzyw, z Leśnej Doliny wszystko. Tutaj jak tu starych wygląda. W miarę to wygląda. Tu mam młotka jednego. Tu 745 powinien mieć chyba jutro młódki albo pojutrze. Tu są też dwa młódki. Tutaj nic, pusto, tu są dwa młódki. Tu jest jeden, jak mówiłem, tu są dwa jajka. Tu jest pusto. Tu jest pusto, tu są dwa młódki. Samiczka siedzi na dwóch młódkach. Tu są dwa młódki. Tu ma stra jajka. Tu kanibal siedzi na dwóch jajkach. Tu są młódki dwa. Gdzie jeszcze coś? Tu ma jajka. Para. Nie sprzątałem już dobry tydzień czasu. Co młódki dostają? Dzisiaj dostaną czystą wodę. Dzisiaj dostaną czystą wodę. Wczoraj była witamina z TJ2. Wczoraj była witamina z TJ2. Dzisiaj dostaną czystą wodę.
Tutaj, no tu jest ten samiczka kopmanka czerwona. To ona u mnie lata akurat, wszystko jest git, nie? To jest od wujka, która tam po lotowych gołębiach była od wujka. No i tu jest ten samiec też od wujka z 13 roku. Zobaczymy, co to da. Burdel jest, bo też z 2 tygodnie tu nie sprzątałem jak nie lepiej, bo po prostu nie było czasu. Tutaj, no, młodych to wiecie, sami czy nie sprzątam, więc nie ma co krytykować. I tylko nie ja tylko nie ja sprzątam młotków, bo dużo hodowców robi tak, że nie sprzątam młotków. Żarcie zostało, więc dzisiaj im nie dam rano, za to, że nie zjadłem wszystkiego. Tu widzę na daszkach też siadałem, wszystko jest git. Na dachu nawet nie wiem, ile sztuk tam latają. O, lecą, lecą. Może zauważy. Tak, kamera złapała. Latają sobie fajnie te styczniowe mutki. Styczniowe? Ja bym nie powiedział, że styczniowe. W styczniu sparowałem. Mutki będą z styczeń. Albo z lutego, albo z marca są mutki. Jakoś jakbym musiał spojrzeć w zeszyt, tam mam wszystko zapisane. Jakie są nowe nabytki? No, jest para gołębi. Tu widać jest samczyk z tipesem. Tam ta samiczka z tipesem. Tam jest samiczka z tipesem. I jest jedna samiczka bosa. Tu bym może tego białego złapał i go wywalił. Jak mi się uda, to tamte pokażę. Dobra, gołąbki są dosyć dzikie, widzimy sami. Nie chcę po prostu, żeby nic im się stało. Tu pokażę może numery, żeby nie było, że są gołąbki łapane. Mam tu samczyka złapanego akurat. Jest to gołąb z mojego oddziału, zaraz pokażę. Oj, kurde. Jest to gołąb typowo dalekodystansowy z gołębi Ardena. Muszę go złapać, bo jest strasznie, wyrywa się. Jest 0,75. Jest Tipes, skąd Tipes? Bo to jest gołąb lotowany. Odkupiłem go od takiego hodowcy, który już nie lotuje. Serio, jak mam mówić, zapłaciłem za niego 2 piwa. Jak tak mam powiedzieć szczerze. Dałem mu na 2 piwa i powiedział, że mogę je zabrać. I powiedział, że mogę je zabrać, to ja je zabrałem. Tu jeszcze samiczka jest jedna, też z tych gołębi. Może pokażę oczko jego. O, puszczę go. Jest jeszcze samiczka.
Którą zaraz, jak mi się uda, to też złapię i pokażę. Ona siedzi chyba we wlocie, tak. Więc ja robię cięcie i pokażę samiczkę. Mam samiczkę teraz, samiczka też z gołębi Ardena. Jest to cała para z gołębi Ardena. Ten hodowca miał Ardeny czyste. On tam kiedyś miał gołębie tam z jeszcze jednym panem, który po prostu już później nie chciał mieć z nim gołębi. Nic nie pozabierał, tam zostały czyste, bo tam były gołębie 100% gołębie z Dolce Vita z Ardena. Od Michaela Bujka. Jest tu samiczka. O. Słabo kamera łapie, ostrość nie może złapać. Też Ardenka. Tu pokażę numer. Oj, słabo widać. 6525. Oj. 0,75 i ten sam tipec, żeby nie było, że jakiś gołębie łapany. Tylko ten ma inny kolor, to jest od benziny. Benzinga wszystko. I samiczka. No i nabyłem jeszcze jedną bosą samiczkę do białego samczyka. Gdzie ona jest, ta samiczka? Nawet o, tu jest ta bosa samiczka, też z gołębi Ardena. No i zobaczymy, co tu pokażę. Zobaczyć do gołębnika, co siedzi już. Są takie jeszcze takie niedolotki, o no 4 sztuki, no to dwa na pewno latają, a dwa na pewno jeszcze nie latają. Tak nie do końca latają, nie? Reszta już śmiga jak strzały. Nawet nie wiem, gdzie poleciały. Nawet nie wiem, gdzie poleciały teraz. Pogoda no jest taka sobie, akurat dzisiaj jest środa, no to spadło trochę deszczu, chyba około litra na metr kwadratowy, więc słabo. Mało deszczu w ogóle jest, małe opady są straszne, od prawie miesiąca, jak nie lepiej, nie padał deszcz. Teraz spadło trochę i niby teraz ma do końca tygodnia padać deszcz. Zobaczymy, co to z tego będzie. O, szczygieł przyleciał. Gdzie on jest? Tam siedzi szczygieł, nie wiem, czy widzi, na kamerze go ujmę. O, gdzie on jest? O, poleciał. Wróbel i szczygieł siedział. Przylatują tutaj. Więc co? No tu są te rysie. Tu jest ten samiec tu. Tu jest ten samiec, co był cały czas tutaj, jest cały czas. Miał kwarantannę cały czas jeszcze, bo był trochę schorowany. Jest tu dobry już miesiąc, jak nie lepiej.
Miał kwarantannę, po prostu miał tak zarąbane drogi oddechowe, że była masakra. Tu są te rysie. Samiczka ma teraz mutki. Samiczka ma teraz jajka, przepraszam, samczykiem jeszcze. Są dwa mutki. Ostatnio wrzuciłem trawę, dziobały sobie fajnie, pokosiłem trawę, zostało trochę, no to nie, że zostało, tylko wziąłem i dziobały sobie, fajnie zjadły. Co tu by powiedzieć, no gołębie Bambino już się skończyło, to też już się skończyło. Muszę kupić następne dwa wiaderka, tu teraz karmę mieszam. No jak mówię, dzisiaj czysta woda na pewno. No i zobaczymy, co to z tego będzie. Tu są praktycznie same gołębie teraz rozpłodowe, nie? No tu siedzi ta samiczka, samczyk widzę. Siedzi też. No gołębie, co robiłem na samym początku, to robiłem im kwarantanny, sprawdzałem, czy gołębie są zdrowe, czy nie mają żadnej choroby. Wiadomo, od hodowcy, który daje samą pszenicę, to może być różnych chorób się naciągnąć. Który nie daje tam żadnych witamin, nie odrobacza i w ogóle, to różnych chorób można się naciągnąć. Co najpierw co zrobiłem, to je poodrobaczałem. To było na początku, to było jakoś... O, tamta samiczka sobie gruchała. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś, mówi do mnie, że niby samica, nie? Ale nie wiem, czy to nie będzie jakiś młody samczyk. No może, nie wiem, zobacz, czas pokaże, nie? Czas po prostu pokaże. No i co, no zobaczymy, co to z tego będzie. Tu siedzi mój belg biały. Po białym chciałbym coś jeszcze w tym roku uchować, żeby zobaczyć za rok do rozpłodu wziąć. Uchować sobie mutki. Gołębie no trochę się boją, bo teraz mało chodzę przy gołębiach, chodzi mi, że mało przychodzę do nich. Mało czasu spędzałem, o tamte się chyba już na jajka ganiają, samczyk gania samiczkę. To mi chodziło, niech ją gania już. Dobra, ja już będę kończył ten odcinek, więc jak się Wam spodobał ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję i zostawcie komentarz. Więc co, cześć, na razie.